Kacper Kowalczyk, witam i zapraszam na magazyn regionalny, a w tym wyjątkowym czasie, w przededniu ważnych świąt, naszym gościem jest ksiądz Paweł Bielecki, rzecznik prasowy diecezji siedleckiej. Witam księdza.
Witam serdecznie, szczęść Boże, witam Państwa.
Wspomniałem o tych wyjątkowych dniach, jakie przed nami. Przed nami te chwile, kiedy szczególnie myślimy o zmarłych, których trochę się zatrzymujemy, idziemy na cmentarze. Z czego bierze się wyjątkowość właśnie tych dni?
To jest wyjątkowy czas rzeczywiście, myślę, dla wszystkich ludzi i wierzących, i niewierzących. I myślę, że ona głównie wynika z tego, że każdy z nas to jest konkretna historia, która się tworzy, która się pisze i z czegoś wynika. Każdy z nas ma swoją historię życia, ma swój konkretny dom, rodziców, którzy, którzy na znacznym stopniu wpłynęli na to, kim dzisiaj jesteśmy. Mamy swoje korzenie, mamy swoich przodków i chcemy o nich pamiętać, chcemy ich poznawać i wspominać to, co dobre, to, co piękne, to, co wzniosłe, co możemy zaczerpnąć dla siebie najlepszego. Więc to jest coś, co nas łączy, myślę, na płaszczyźnie takiej czysto ludzkiej. A tym bardziej przeżywamy i chcemy przeżywać ten czas my, ludzie wierzący, chrześcijanie, którzy wyznają wiarę w Jezusa Chrystusa, w życie wieczne, zmartwychwstanie. I te święta, które przed nami, uroczystość wszystkich świętych, przypomina nam o właśnie powszechnym powołaniu do świętości, że wszyscy jesteśmy powołani do życia wiecznego i życia z Bogiem nie tylko tu na ziemi, ale przez całą wieczność. No i druga prawda, którą Kościół wyznaje i głosi, to prawda w świętych obcowanie, czyli tych, którzy już zakończyli ziemską wędrówkę, zakończyli ziemskie życie, a dzisiaj są w wieczności, są u Boga i których znamy z imienia i nazwiska, bo Kościół ogłosił ich publicznie poprzez beatyfikację czy też kanonizację, ale także i te rzesze anonimowych świętych, których Kościół nie ogłosił, którzy, którzy nie mieli tego szczęścia czy nieszczęścia, nie wiem, żeby był przeprowadzony przez Kościół proces kanonizacyjny i nie zostali powszechnie ogłoszeni jako świętymi, ale wiemy, czy, czy liczymy na to, że, że tak, wiemy, że takowi są i że możemy przyzywać także ich orędownictwa w tymże czasie. I to czynimy.
No właśnie, to jest taki czas, chociażby ze względu na to, że mamy dni wolne, udajemy się na cmentarze, wiele jest spotkań rodzinnych, wspominania tych, zwłaszcza nam bliskich, którzy już odeszli i których z nami nie ma, ale dla osób wierzących to też czas dwóch ważnych dni w Kościele. Na początku pierwszego listopada uroczystość, tak jak ksiądz wspomniał, Wszystkich Świętych, a drugiego dnia wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Czym te dwa dni się różnią i czy to jest tak, że może pierwszego listopada powinniśmy właśnie przeżywać ten dzień bardzo radośnie, w jakiś taki wesoły, radosny sposób celebrować, a drugiego dnia listopada bardziej być skupionym na refleksji, na wizytach na cmentarzach. Czy nie powinniśmy tak wyszczególniać tych dwóch dni? Jak je dobrze zrozumieć i dobrze przeżyć z perspektywy osoby wierzącej?
Rzeczywiście, tak jak powiedzieliśmy na początku, pierwszego listopada przeżywamy uroczystość, czyli radosne, radosne wydarzenie związane z powszechnym powołaniem do świętości, ze zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa, który otworzył nam tę drogę do życia wiecznego. I rzeczywiście to jest radosna uroczystość i, i tak należy ją przeżywać. W duchu takiego wielkiego dziękczynienia Panu Bogu za to, że mamy taką możliwość uczestniczyć w życiu Bożym, że Bóg nam daje tę szansę, tę możliwość realizacji tego powołania do świętości i możemy w tym kierunku podążać. To jest pierwsze. I ta uroczystość właśnie Wszystkich Świętych już od wieków ma swoją kontynuację w kolejnych dniach, w tak zwanej oktawie uroczystości Wszystkich Świętych, którą jako Kościół przeżywamy i przyzywamy zatem orędownictwa Wszystkich Świętych, prosząc Pana Boga o miłosierdzie nad tymi, którzy jeszcze w niebie nie są, którzy właśnie odeszli do wieczności, którzy są zmarłymi, ale nie mamy jeszcze przekonania, pewności takiej wewnętrznej, duchowej. Kościół nie ogłosił, nie stwierdził, że ktoś już jest w niebie i oręduje i możemy jego stawiennictwem, za jego stawiennictwem prosić Boga o potrzebne łaski, więc otaczamy go w związku z tym jako Kościół pielgrzymujący na ziemi modlitwą, bo być może potrzebuje tej modlitwy, bo być może jest w czyśćcu i odkupuje się Bożej sprawiedliwości właśnie w tymże miejscu. I w związku z tym nawiedzamy cmentarze, modlimy się nad grobami naszych zmarłych i zyskujemy odpusty właśnie w ich intencji, właśnie w tym oktawie.
No właśnie, wspomniał ksiądz o tych odpustach. Wiele osób pójdzie do kościoła pierwszego listopada, usłyszy przypomnienie, że przez osiem dni ma szansę taki odpust zupełny dla zmarłych uzyskać. Ale wyjaśnijmy, bo mimo że dużo się o tym mówi, często przypomina przy różnych okazjach, to mam wrażenie, że nadal wiele osób wierzących, kiedy przychodzi co do czego, zastanawia się po pierwsze, czym tak w zasadzie ten odpust jest, co tam jest odpuszczane, a z drugiej strony, jakie warunki należy spełnić, bo wiem, że one są różne i czasem, mimo że się je przypomina, to potem w te dni listopadowe się zastanawia, co jeszcze trzeba zrobić, żeby taki odpust zyskać.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że odpust zupełny, jaki możemy zyskać za osobę zmarłą danego dnia, w dzień uroczystość Wszystkich Świętych i przez kolejne dni oktawy, jest darem miłości miłosiernej Pana Boga ofiarowany przez ręce Kościoła. Czyli to Kościół daje, stawia konkretne warunki, pod którymi człowiek może taki odpust zupełny uzyskać dla osoby zmarłej. Jakie to są warunki? To przede wszystkim jest bycie w stanie łaski uświęcającej, czyli wyrzeczenie się każdego przywiązania do każdego, choćby najmniejszego grzechu. Jeśli jest konieczność, to skorzystanie z sakramentu pokuty i pojednania, kiedy mam świadomość, że jestem w grzechu ciężkim, nie jestem w stanie łaski uświęcającej, ale, ale generalnie chodzi o stan łaski uświęcającej i wyrzeknięcie się każdego przywiązania nawet do grzechu. Po drugie, to jest przyjęcie Komunii Świętej tego dnia właśnie w intencji konkretnej osoby zmarłej, za którą chcemy ofiarować dany odpust zupełny. Modlitwa w intencjach Ojca Świętego, bo to Ojciec Święty jest głową widzialną Kościoła i On daje przez Jego ręce, mamy możliwość uzyskania tego odpustu, więc to jest kolejny z warunków. I kolejny to jest pobożne nawiedzenie cmentarza. Zaznaczam słowo pobożne, że tu nie chodzi tylko o spacer po cmentarzu, ale chodzi o religijny aspekt tego wydarzenia, że idę na cmentarz w celach modlitewnych, aby otoczyć modlitwą zmarłych, którzy spoczywają na tymże cmentarzu. I to modlitwa może być ustna, może być w ciszy, ale generalnie chodzi o tę modlitwę. I to są właściwie wszystkie te warunki, które w tym czasie należy spełnić.
Jedną z takich form celebrowania tych dni, może nie tak podniosłą i liturgiczną, jak to odpusty czy uroczyste nabożeństwa, modlitwy, w których wielu z nas weźmie udział, są także takie może bardziej przystępne, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży, marsze czy bale świętych. Także ulicami Siedlec taki marsz przechodzi w tym czasie już od kilku lat. Czemu służą takie wydarzenia, takie spotkania organizowane, czy to przez parafie, czy to przez inne wspólnoty? Czy to znaczy, że jakoś tą świętość Kościół chce przybliżyć, zwłaszcza młodym ludziom, ale w sumie nie tylko?
Myślę, że tak. Szukamy kolejnych form, które będą uświadamiały współczesnemu człowiekowi właśnie to, że jest powołany do świętości, że jest dzieckiem Bożym i że rzeczywiście nie jest obojętny Panu Bogu los żadnego człowieka, wskazując na ten rzeczywiście radosny aspekt tejże uroczystości Wszystkich Świętych. Stąd też właśnie bale, marsze radosne, ze śpiewem, które, które mają nam uświadomić właśnie tę prawdę, że mamy już świętych, którzy żyli na ziemi, którzy pewnie różne historie przeżywali, różne sytuacje, pewnie jednemu było ciężko, bo przecież mamy wśród ich w gronie chociażby męczenników, którzy oddali życie, przelali krew za wiarę w Jezusa Chrystusa i dzisiaj przez ich wstawiennictwo także się modlimy, więc, więc mamy Świętych, którzy, którzy żyli na ziemi, którzy przeżywali podobne sytuacje, a może jeszcze trudniejsze niż my i dzisiaj cieszą się chwałą życia wiecznego, radością wieczną w niebie. Więc wytyczają nam kierunek, pokazują nam możliwości. Chcemy o nich mówić, chcemy ich poka- im pokazywać, żeby stawali się dla nas wzorcami, autorytetami, żeby byli inspiracją dla współczesnego człowieka. I, i, i stąd też takie różne formy, które mają nam to uświadomić.
Chciałbym może trochę zmienić nastrój naszej rozmowy i zapytać, myślę, że też o ważną rzecz związaną z tymi dniami, ze zmarłymi, bo to jest też taki czas refleksji, kiedy wspominamy tych, którzy odeszli. Wiele osób ma te wspomnienia bardzo bliskie, bardzo żywe, bo na przykład utracił kogoś bliskiego w ostatnim czasie i to skłania nas do takiej ogólnej refleksji o, o odchodzeniu człowieka, o śmierci. Czy my dzisiaj potrafimy w ogóle o niej rozmawiać? Bo mam wrażenie, że bardzo często albo próbujemy trochę tą śmierć ukryć i wymazać z tej naszej rzeczywistości. Z drugiej strony niektórzy ludzie liczą na, można powiedzieć, nieśmiertelność. Nawet mieliśmy niedawno podsłuchaną rozmowę dwóch światowych przywódców, którzy zastanawiali się o tym, nad tym, jak można wydłużyć jeszcze życie człowieka. A czasami trochę może wyśmiewamy tą perspektywę śmierci, bo może tego tematu się boimy. Jak w taki mądry, dojrzały sposób rozmawiać, gdy na przykład ten temat pojawi się przy rodzinnym stole, właśnie w okoliczności tych świąt?
Na pewno od tego tematu nie wolno uciekać, nie wolno go marginalizować, bo jest to ważny temat, który wcześniej czy później dotknie każdego człowieka i każdy będzie musiał się z nim mierzyć, jeśli już się z nim nie mierzy. Dotyczące śmierci i odchodzenia chociażby z kogoś z bliskich, z rodziny, z kim się żyło w bliskiej relacji, jedności. I teraz pytanie, jak towarzyszyć takiemu człowiekowi umierającemu w stanie agonalnym, jak przeżywać także samemu tę sytuację. Myślę, że to są bardzo potrzebne tematy, które dobrze jest, abyśmy podejmowali. I myślę też, że dużą pomocą właśnie w przeżywaniu takich sytuacji jest chociażby właśnie rozmowa z osobami starszymi, osobami, które już przeżyły takie sytuacje, chociażby śmierci swoich rodziców. Jak je przeżywały i, i, i jak sobie radziły bądź nie radziły w takich sytuacjach, co było dla nich trudne. Sama już rozmowa na ten temat jest pewną formą oswajania tejże rzeczywistości. To jest tak, myślę, na poziomie właśnie takim czysto ludzkim, który jest nam bardzo bliski, a będzie jeszcze bliższy, kiedy będzie nam przyjdzie samemu odchodzić z tego świata.
Ale nie wolno nam zapominać o tej rzeczywistości właśnie życia wiecznego. Jako ludzie wierzący jesteśmy zaproszeni do tego przez Pana Boga, żebyśmy patrzyli na tę rzeczywistość przez pryzmat wiary, że śmierć rzeczywiście nie kończy wszystkiego, ale jest tak naprawdę początkiem prawdziwego życia, życia wiecznego, do którego jesteśmy stworzeni i powołani. I to powinno w jakiś sposób, myślę, wytyczać kierunek naszego myślenia i przeżywania tego i towarzyszenia tego, co nazywamy cierpieniem i odchodzeniem, a ostatecznie śmiercią kogoś bliskiego, a ostatecznie naszą. I warto bym zachęcał, żeby w tym czasie, chociażby stając nad grobami naszych bliskich, właśnie mówić o tym i rozmawiać na te tematy, mówić o tym, kim byli nasi zmarli, jakimi byli ludźmi, co wnieśli w nasze życie, pielęgnować pamięć o tych osobach i otoczyć ich modlitwą, bo to jest też nasze zadanie jako ludzi wierzących, jako Kościoła, żeby przychodzić z pomocą tym, którzy tej pomocy potrzebują. Nie tylko tym na ziemi, nie tym, którzy tutaj na ziemi mają jakieś trudności, ale także i tym, którzy być może potrzebują naszej modlitwy, bo sami pomóc już sobie nie mogą, będąc w rzeczywistości czyśćca.
Także myślę, że tą zachętą zakończymy naszą rozmowę. Zachęcamy wszystkich naszych widzów, żeby w ten wyjątkowy listopadowy czas trochę się zatrzymać i pomyśleć o tych, których już z nami nie ma, czy to naszych bliskich, czy to osobach, które w jakiś sposób y, zasłużyły się dla naszego miasta, regionu, y, dla naszej ojczyzny. Y, Kiedy ten wyjątkowy czas nastanie, te wolne dni wykorzystajmy dobrze, ale także na te spotkania z rodzinami, z bliskimi, z tą zachętą pozostawmy naszych widzów w magazynu regionalnego. Bardzo księdzu dziękuję za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.